Na pewno zastanawialiście się, czy warto aktualizować oprogramowanie do zarządzania firmą. Dziś sprawdzę to razem z Wami. Dzień dobry, cześć, jestem Aleksandra z Asseco. Zaczynajmy. Czy wiecie, że tylko w dwa tysiące dwudziestym roku weszło w życie prawie piętnaście tysięcy stron aktów prawnych? Chcąc zapoznać się z tym wszystkim, przedsiębiorca musiałby poświęcić aż dwie godziny dziennie każdego dnia roboczego na czytanie. Pytanie, kto ma na to czas? Nawet gdybym poświęciła tyle czasu, w dalszym ciągu nie poznałabym zmian w prawie. Do tego zwykle potrzebna jest wiedza specjalisty, który zna cały kontekst prawny. No i teraz pomyślcie. Asseco Business Solutions, dostawca waszego oprogramowania WAPRO E R P, zatrudnia fachowców, którzy śledzą zmiany w prawie. Dzięki temu aktualizacja oprogramowania do prowadzenia firmy gwarantuje pracę zgodną z obowiązującymi przepisami. Sami wiecie, że wszystko się rozwija. Także firmy, co oznacza rosnące albo zmieniające się potrzeby. Dobra wiadomość jest taka, że wasze oprogramowanie WAPRO także się rozwija. Dzięki temu każda aktualizacja to nowe funkcjonalności, optymalizacja oraz komfortowa i bardziej wydajna praca. Pytanie za milion. Znacie coś takiego jak telefon do przyjaciela? Każdy czasem potrzebuje podpowiedzi i te można uzyskać dzięki telefonicznej pomocy technicznej WAPRO. Głosem za aktualizacją oprogramowania jest fakt, że pomoc telefoniczna jest dostępna tylko dla posiadaczy aktualnych wersji programów. Co jeszcze? Możecie skonfigurować aktualizacje automatyczne. Dzięki temu Wy spokojnie zajmujecie się biznesem, a żadna nowość Wam nie umyka. Dodatkowo aktualne wersje programów gwarantują poprawną współpracę między sobą. No i na koniec najlepsze. Szybka aktualizacja po prostu Wam się opłaca. Sprawdźcie sami. Okej, zapytajmy jeszcze raz. Czy warto aktualizować oprogramowanie do prowadzenia firmy? Moim zdaniem tak. Biorąc pod uwagę bezpieczeństwo, zgodność z przepisami, nowe funkcjonalności, lepsze dostosowanie do potrzeb firmy oraz opiekę specjalistów, trzymam kciuki za Wasze aktualizacje. Cześć!